Dzień dobry, <laughs> nagrywamy.
Dzień dobry.
<laughs>
Bardzo rozbawione.
Witaj w podcaście, słuchajcie, witajcie w podcaście Pilotek Zmian, w którym rozmawiamy o tym, jak rozwijać kompetencje zespołów i menadżerów w sposób właśnie bardzo prosty, praktyczny i, co najważniejsze, możliwy do wdrożenia najlepiej od zaraz. I my szukamy różnych aktywności, podpowiedzi, jakichś nawyków, narzędzi, które można właśnie przełożyć na codzienną pracę w sposób dla Was łatwy. No i nasze nagrania kierujemy do H R-owców i liderów w głównej mierze, którzy chcą działać mądrze i skutecznie. I w dzisiejszym odcinku rozmawiamy o, i tutaj ten śmiech pierwszy, to właśnie było trudne, czy rozmawiamy o meta, metach, meta kompetencjach, czy też prekompetencjach, tutaj to pojęcie nam się przewijało. Czyli najpierw zdefiniujmy właśnie o czym, co to są te metakompetencje, co tak naprawdę stanowi ten fundament rozwoju i jak my to rozumiemy, czyli czym są te prekompetencje, jakie prekompetencje byśmy rekomendowały jako właśnie te niezbędne do uczenia się. W jednym z poprzednich odcinków rozmawiałyśmy sobie o modelach kompetencyjnych, czyli też co miało być takim fundamentem, którego nie zmieniamy, czyli trochę niezależnie od tego, jakich innych kompetencji przyszłości musimy się nauczyć, to co byśmy umieściły w naszym modelu kompetencji, metakompetencji. No i um, tak, od tego chyba zaczniemy, czyli jak rozumiecie w takim razie też pojęcie metakompetencji? No i może zacznę od...
To ja zacznę, ja się, ja się wbiję. Z metakompetencjami jest trochę tak jak z byciem egzystencjonalistą, czyli że jak myślę sobie o tym, co tak naprawdę jest moją bazą, takim must have, które, które mieć muszę, żeby w ogóle pójść dalej. Jak ja sobie definiuję metakompetencje, Agata używała zamiennie meta i pre. Pre to mi się kojarzy, wiecie, taki pre-dinozaur albo coś, coś takiego, <laughs> więc wolę jednak, wolę jednak meta. I dla mnie meta kompetencja to jest taka, wiecie, taka, taka jakby jakbyście sobie wyobrazili kompetencje ubrane w różne stroje, to meta ma więcej koron, bereł i wszystkiego innego i to jest taka, wiecie, zarządcza, zarządzająca innymi kompetencjami albo taka kompetencja, która jest trochę wyższego rzędu i gdyby nie ona, to my byśmy w ogóle nie mogli się uczyć innych, czyli to są takie kompetencje do nabywania innych kompetencji. Jak w grze macie różne postacie, no to ta metakompetencja jest taką postacią w grze, która ma więcej punktów i warto ją mieć w swoim składziku, żeby w ogóle zdobywać inne. Agnieszka się tutaj na hasło grała.
To ja pójdę za twoją metaforą, którą absolutnie nie uzgodniliśmy wcześniej. E, ale a propos tego ubrania, to jest taka kompetencja, która jest przenoszalna, to znaczy niezależnie, bo oczekujemy teraz od pracowników umiejętności, y, reagowania na zmiany, otwartości i tak dalej, i tak dalej. To jest taka kompe-, metakompetencja, która niezależnie gdzie wyląduje, w jakiej specjalizacji, gdzie będę, w jakim dziale, w jakim projekcie, w jakim celu, to dalej ja ją mam ze sobą. Taki plecak, wiecie, który mogę zabrać i zawsze będzie użyteczny w tych sytuacjach.
Hmm, Kasia, tobie jak się kojarzy?
Taki plecak ratunkowy, który są teraz, słuchajcie, w Biedronce widziałam, to będzie, zobaczcie, placement
Tak, widziałam właśnie dokładnie.
Nagrywamy dzi nagrywamy.
Biedronka ma taki plecak ratunkowy, no to te metakompetencje to jest taki plecak, który, który
Tak, możemy tak powiedzieć.
Mhm, plecak.
trzeba mieć w swoim zapasie.
Woda ta metafora, a dla mnie to bym użyła może takiej technologicznej, że to jest takie oprogramowanie operacyjne naszego mózgu, naszego bycia człowiekiem i to oprogramowanie pozwala nam uruchomić szereg innych, bardziej skomplikowanych, bardziej złożonych kompetencji, tak jak to Edyta też powiedziałaś, nie? Więc to jest coś takiego no, korowego i, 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 i mogę tego dzięki temu używać innych rzeczy, taki mój niezbędnik.
Agata, a dla ciebie? Agata, a dla ciebie?
No, ja się utożsamiam ze wszystkimi tymi metaforami, e, chociaż rzeczywiście ja sobie to wyobrażałam trochę jak, em, <clears throat> takie nakładanie z jednej strony warstw, a z drugiej strony trochę jak trampolina, w sensie, że ciężej byłoby mi się odbić, jakbym właśnie nie miała tej odpowiedniej jakby umiejętności odbijania się, e, żeby pójść po kolejne, bo też sobie myślę właśnie o tych metakompetencjach jako takich, które mają jednak w sobie dosyć dużo elementów, w sensie, że to nie są takie proste rzeczy typu umiem przybijać gwóźdź do deski, tylko jednak tam jest dużo więcej się kryje w środku.
Mhm.
I trochę przejdę przez pryzmat przykładu. Em, pamiętam też takie konsultacje z jedną z menadżerek, em, która tam próbowała coś, em, rozwiązać problem z pracownicą. E, I ona mówi, no wiesz co, nawet nie wiem, jak ją o to zapytać. Ja jej podpowiadałam tam, nie wiem, trzydzieści różnych propozycji, pytań, nawet jak można do tego podejść. Ona mówi tak, ale skąd ty to masz w głowie w ogóle, żeby akurat takie pytanie zadać, no nie? Że jakby jej to nie przychodziło naturalnie. I potem sobie pomyślałam, że właśnie to jest tak, że jak już te mamy te metakompetencje, to trochę jest, wiecie, jak ten, z tym samochodem, który prowadzimy, nawet o tym nie myślimy, ale dzięki temu możemy dojechać gdzieś dalej, czyli musimy się nauczyć jakichś takich nawet podstawowych rzeczy, które potem się składając rozwijają w coś większego, no nie? I w różnych sytuacjach.
Czyli można powiedzieć, że to jest taka inwestycja w przyszłość, ale tak z dobrze postawionym koniem.
Tak, <laughs> dokładnie tak. No dobrze, słuchajcie, no to jeżeli mm, <laughs> mamy co najmniej zgodność tutaj w czwórce, co to są te metakompetencje, to co byście w takim razie umieściły, no właśnie, nazwijmy to takim naszym modelem metakompetencji, do tego plecaka, co tam wkładamy?
Do plecaka.
Czy któraś z dziewczyn ma ochotę zacząć? Jak nie, to może Agnieszka.
Kasia?
Ty, Agata, zacznij. Nie, no ty,
No dobra, mogę ja
O.
Agata, to jak masz głos, to dawaj, twoje meta.
To moje meta. Ja przychodzę z dwoma hasłami, ale no pewnie zacznę od jednego, zanim, zanim rozwinę się w drugim wątku, bo ja sobie zapisałam takie dwa hasła. Jedne może się wydawać oczywiście bardzo takie trywialne, to jest komunikacja, a drugie pewnego rodzaju gotowość do y, uczenia się. Ale zacznę od tej komunikacji, y, bo znowu to jest taki worek i trochę właśnie jak sobie myślałam o tym, że tam w środku jest napakowane bardzo dużo różnych y, rzeczy, to ja się śmieję, że nieważne z czego szkolę, to i tak zawsze szkolę z komunikacji, <laughs> bo po prostu to są właśnie te różne elementy tej komunikacji, które musimy rozwijać.
Tak.
I teraz jak ja sobie myślę o komunikacji, to ja mam w głowie jakby bardzo wiele rzeczy po drodze, czyli na przykład E, umiejętność słuchania. To jest jakby jeden z komponentów tej komunikacji. Ale teraz, żeby dobrze słuchać, no to ja muszę być świetnym obserwatorem, muszę umieć wyłapywać, wiecie, u drugiego człowieka różne niuanse od werbalnych po niewerbalne, żeby też wykazywać się w tej komunikacji jakąś konstruktywnością, to dla mnie w ogóle to słuchanie jest domykane dopiero wtedy, kiedy ja właśnie zaobserwuję, kiedy będę umiała zadać pytanie, będę umiała doprecyzować. To jest też taka trudna umiejętność, żeby czasami po prostu właśnie zadać pytanie takie, które precyzuje, a nie które nakłada moje filtry i jeszcze nie daj Boże podpowiada coś zupełnie innego niż ta druga strona miała na myśli. Sprawdzanie z tą drugą stroną, co ona miała na myśli, jeszcze jej potwierdzanie, a dopiero potem przechodzenie dalej. Więc zobaczcie, że tylko w takim wąskim kawałku słuchania tam już jest szereg, no właśnie, no nadal kompetencji, no nie pewnych umiejętności. Jak sobie myślę też o tej komunikacji, no to jest umiejętność wyrażania się w sposób dla mnie taki klarowny, prosty, czasami pada słowo konkretny i wtedy jak pytam dziesięć osób na sali, co znaczy konkretny i daję jakiś konkretny case, to się oczywiście okazuje, że każdy rozumie coś innego pod słowem konkretny, ale no właśnie, to też chodzi o tą precyzyjność, czy ja umiem przedstawić to, co, co naprawdę miałam na myśli, czy ta druga strona jest w stanie to zrozumieć. Więc to się dla mnie mieści w komunikacji. Tam się też mieści cała kultura feedbacku, o której ja notorycznie oczywiście mówię. A znowu w feedbacku mamy i umiejętność rozróżniania na przykład faktów od opinii. Tam jest umiejętność w ogóle obserwacji otoczenia i na przykład zastanawiania się procesowego, co jak na coś wpływa, żeby to wszystko umieć zakomunikować. Więc wiecie, jak ja sobie myślę o komunikacji, to sobie potem myślę, czy da się to w ogóle nawet tak <laughs> wylistować jako punkty po prostu, no nie? Więc nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, że ta komunikacja, albo możecie dopytać się, czy, czy, czy tak to rozumiemy, jest taką meta kompetencją, że ona po prostu zawsze będzie dalej.
Mhm. To ja bym dopytała albo podsumowała, albo sprawdziła, czy, czy tak. Jak myślę komunikacja, to jest dokładnie ten temat, który najłatwiej zroastować, czyli jak ktoś mówi o szkoleniach z komunikacji, to tam jest wszystko i nic, nie? Więc te rzeczy, które wymieniłaś, są dla mnie ważne, że w tej komunikacji jako takim meta kompetencji jest na pewno aktywne słuchanie, jest na pewno klarowne wyrażanie myśli, bo to jest to, co ja zawsze często powtarzam, że strategie umierają w słowach, czyli niezależnie od tego, co chcesz osiągnąć, to jak nie będziesz umiał klarownie o tym opowiedzieć, to, to nic ci z tego nie wyjdzie.
Mhm.
Tam jest to, co powiedziałaś, też taka umiejętność zadawania wartościowych pytań, w ogóle pytań jako, jako takich. Tam jest też wszystko to, co jest związane z takim, no, nazwijmy to facylitacją dialogu, czyli nie, że ja mówię, a wy słuchajcie, podziwiajcie i róbcie, tylko że ta umiejętność taka bardzo cenna moderowania dyskusji, sposób, który buduje też bezpieczeństwo psychologiczne, który daje nam dochodzenie do jakichś tam wniosków. No i do komunikacji też bym wrzuciła oczywiście też umiejętność dawania i przyjmowania informacji zwrotnych, nie? Czyli taki bardziej uporządkowany pakiecik bym z tego zrobiła komunikacyjny.
Dokładnie tak. Ja nawet to zadawanie pytań bym, ja się zastanawiałam, czy tego nie wydzielić, zresztą z Agą niejednokrotnie to rozmawiamy, że taką drugą, e, metakompetencją jest w ogóle myślenie pytaniami.
Mhm. Mhm.
E, ja nadal ją wrzucam w tą komunikację, no bo to jest umiejętność formułowania
Mhm.
A ja wrzucę w krytyczne myślenie.
tych też, e, ale to
Nie?
Wszędzie może być. No.
<laughs> to jest właśnie o tym, czy ja umiem zadawać odpowiednie pytania, żeby osiągać konkretne, em, nie wiem, cele, efekty, czy że poszerzam perspektywę, czy ja pogłębiam coś, czy ja precyzuję. Em, i ja mam obserwację, że to jest bardzo przeceniane, tak samo zresztą jak i słuchanie umiejętność, w sensie wszystkim się wydaje, że słuchają, wszystkim się wydaje, że są konkretni, wszystkim się wydaje, że zadają pytania, ale w praktyce okazuje się, że zupełnie, e, nie, więc jak najbardziej Edyta, to, to podsumowanie to jest dokładnie to.
Mhm. Mhm. Co jeszcze?
To co?
Ty jeszcze coś miałaś oprócz tej
Kasia. Kasia.
No, ja tutaj mogę dodać, że dla mnie komunikacja też jest absolutnie, wiesz co, kluczem jest zawsze, tak zawsze mi się przypomina takie powiedzenie chyba Bernarda Shaw, który powiedział, że z komunikacją to jest największe nieporozumienie jest takie, że wszystkim się wydaje, że naprawdę zaszła.
komunikacji? Kasia, no dobra, do, do komunikacji jeszcze. No.
<laughs> Więc jakby, więc jeśli właśnie, więc jeśli faktycznie umiemy w komunikację, to uruchomimy wszystko inne, na przykład zarządzanie zespołem, prawda, na przykład przeprowadzanie jakichś planów, wdrożeń i tak dalej, więc absolutnie bardzo, bardzo uważam to za taką kluczową, e, właśnie metakompetencję. Jak ja bym sobie przeszła do swoich, takich jeśli mogę właśnie, wiecie, takich korowych, to na pewno ja w pierwszej kolejności intuicyjnie wybrałam tą elastyczność poznawczą, ponieważ w mojej dziedzinie, jaką jest właśnie myślenie o różnych przyszłościach, foresighcie, obserwowaniu trendów i sygnałów, bardzo ważne jest to, że trochę w wyniku uprawiania tego ty kształcisz tą elastyczność poznawczą, ale super, jeśli masz już wcześniej taką umiejętność ale właśnie takiego reframingowania się, czyli zmieniania tych ram poznawczych, ponieważ zawsze kiedy zdobywamy jakąś nową wiedzę, można powiedzieć, że nowymi oczami patrzymy na świat, na, na zachowania innych ludzi, bo w trendach interesują nas wartości i potrzeby ludzi, czujemy, że coś tu się zmienia. Patrzymy też, przybywa jakiejś wiedzy naukowej, to widzimy, że inaczej możemy jakoś definiować na przykład to, co się wokół nas dzieje. Więc trochę tak jest, że kształci się taki umysł badawczy, bo w, w nauce wszystko, cała wiedza to są hipotezy, prawda? Jeśli pojawi się nowa wiedza, to ja tą hipotezę zmieniam, ja potrafię zmienić zdanie, ja potrafię zauważyć inny punkt widzenia, ja mogę spojrzeć oczami innych ludzi na jakieś zjawisko. Wobec tego ja mogę nagle coś, co przed chwilą było dla mnie ogromnym obciążeniem, na przykład pojawienie się sztucznej inteligencji, mogę zobaczyć inaczej, jeśli dokonam tego reframingu, prawda? Jeśli na przykład powiem sobie, okej, a co jeśli to będzie na przykład mój współtowarzysz jakiejś pracy, ktoś, kto mi pozwoli zaoszczędzić czas, Czyli mogę sobie zmieniać te, te punkty widzenia. I przede wszystkim ta elastyczność poznawcza to jest też coś, co mi daje, e, pozwala mi wyciągać wnioski, czyli co działa w danym momencie, co nie działa, jak ja mogę to zmienić, e, żeby to lepsze było dla mnie, czy lepiej, e, lepiej działało, ale nie tylko, żebym ja to też inaczej widział, bo, y, o ta elastyczność poznawcza na przykład w psychologii czy w jakiejś tam psychoterapii oznacza, że na przykład nasz problem się nie zmienia, ale zmienia się nasz sposób myślenia o tym problemie i już jest nam lżej żyć, prawda? Więc dla mnie to jest właśnie taka, taka umiejętność, która pozwala nam się przystosowywać, adoptować do, do sytuacji, ale też zachowywać się rezylientnie, czyli przechodzę trudne sytuacje, ale zdobywam nowe umiejętności, nową wiedzę, e, która pozwala mi nie tylko przeżyć trudność, bo to jest, wiecie, to jest za mało, pozwala mi się rozwinąć w niej, czy pozwala mi jakiś tam pójść na jakiś taki inny poziom, więc ta elastyczność poznawcza, e, to jest dla mnie kluczowe, szczególnie w czasach, kiedy ciągle mówimy ludziom, że jest seria zmian, że jest pełno zmian, prawda, że ciągle się musicie dostosować. To jeżeli wyćwiczymy tą elastyczność, będzie nam pewnie łatwiej się do tych zmian, y, adoptować. I też właśnie ta umiejętność zmieniania tych modeli poznawczych, nie? To jest coś takiego, że ja mogę patrzeć z tej strony, mogę patrzeć z tej strony, co nie oznacza, że ja nie mam jakichś swoich też wartości, których się trzymam, jakiejś etyki, bo, bo jakby to jedno drugiego dla mnie też nie wyklucza. Więc dla mnie elastyczność, nie wiem jak dla Was, możecie dopytać, może...
Poczekaj, Kasia, jeszcze podrzucę znowu, ja będę dzisiaj podsumowywaczem. Jak sobie spojrzymy konkretnie na taką elastyczność poznawczą, jak ktoś by chciał, dobra, to co konkretnie mam robić, żeby tą elastyczność poznawczą jako metakompetencję rozwijać, to można by sobie pomyśleć o tym, że po pierwsze, no to jest ta zdolność, o której mówiłaś, do takiej zmiany perspektywy, czyli patrzę, umiem patrzeć na jedną rzecz z różnych punktów widzenia po to, żeby wyjść poza te swoje jakieś tam utarte rzeczy. Druga rzecz, która mi się tam zawsze kojarzy, to jest ta tolerancja niejednoznaczności, czyli no nie, nie wiem, co będzie za tydzień, za rok, za dwa, za trzy, ale czuję się komfortowo też, znaczy komfortowo, ile można się czuć komfortowo, no ale czuję pewien komfort nawet wtedy, kiedy mam takie sytuacje totalnie niepewne, niejasne, albo mam sprzeczne informacje, albo nawet niepełne informacje, nie?
Tak. Mhm. Jakbym się mogła ci tak wciąć, to wiesz co, może komfort nie czuję, ale umiem wytrzymać niepewność.
Na przykład, nie?
Tak?
Czyli jestem dzielny i wiem, że sobie gdzieś tam to wchodzę.
Mhm.
To się też pewnie wiąże z tym, co często nazywamy tak zwaną otwartością na nowe doświadczenia, co się fajnie też wiąże z Agaty komunikacją, czyli gotowość taka do takiego trochę eksplorowania tego, co jeszcze nie wiem, nieznane, ale chcę gdzieś tam się uczyć albo podejmować różne intelektualne gdzieś tam wyzwania.
Mhm.
I jeszcze bym tutaj też dorzuciła też tą rewizję i tutaj pewnie to będzie nawiązanie do Agnieszki kompetencji, taką rewizję przekonań, czyli skoro wszystko potrakt-, wiele rzeczy traktujemy jako hipotezę, to ta elastyczność pozwala nam właśnie też zmieniać założenia, wyciągać inne wnioski, zmieniać zdanie i tak dalej, i tak dalej. Czyli jakbym miała przełożyć na konkrety, to bym sobie takie cztery konkrety z tego, z tego wybrała. Agata.
Mhm.
Bo tutaj mi się nasuwa oczywiście to, co ja mówiłam jako tą drugą, czyli właśnie o tej gotowości do uczenia się i rozwoju.
Agata?
No to jest jakby
Bo to się łączy, wiesz.
No, no.
dokładnie, czyli tak jak trochę mówiłaś, to dla mnie to jest jeszcze ta postawa przed, no nie? Czyli nie tylko umiem się zmieniać, nie wiem, sposób patrzenia na coś, zmianę perspektywy i tak dalej, tylko ja wręcz chcę.
No. Mhm.
W sensie zakładam, że okej czegoś nie wiedzieć, zakładam, że to jest okej właśnie o coś dopytać.
Mhm.
To mi się wiąże oczywiście znowu z tą komunikacją, w sensie o nawet o przyjmowaniu feedbacku, o, z tą refleksyjnością pod tytułem okej, no to co ja mogę sobie wziąć.
Tak. Mhm.
Więc trochę przerzucam do twojego ogródka to, <laughs> ale to, to dla mnie to też się właśnie pod tym hasłem będzie gdzieś kryło. To jest też te dweckowskie growth mindset, no nie?
Tak. Mhm.
Um,
No, Carol Dweck też jest w tym ogródku, nie? Z tym nastawieniem na rozwój.
dokładnie tak. Także możliwe.
Mhm.
Co nam fajnie pokazuje, że trudno wypreparować taką, wiecie, jedną metakompetencję od innych, bo to jest jak takie kłącze, prawda, które się bardzo fajnie łączy z innymi
Mhm. Myślenie
Jest to bardzo
takimi.
systemowe.
sieciowe.
Tak, bo
Sieciowe.
Mhm.
oczywiście, tak, bo tutaj i ta autorefleksyjność, i myślenie krytyczne by się wiązało też z tym elastycznością, prawda, czyli to, co, o czym Aga pewnie za chwileczkę będziesz mówić.
Mhm. A jak myślenie krytyczne, to właśnie, zaraz Agnieszka nam się tu wbije.
Mhm.
Jak
Drugą tylko jeszcze,
To ja zanim o myśleniu
znam życie, to to jest jej.
słuchajcie, tak, dorzucę tylko, ale króciutko o
krytycznym.
No.
tej takiej długoterminowym, e, myśleniu, bo wydaje mi się, że to też jest coś takiego, że jak myślimy w dłuższej perspektywie, to po-, mamy szansę podjąć też lepsze decyzje, bo kiedy ja myślę o takich długoterminowych konsekwencjach swoich wyborów, czynów, e, wpływie na siebie, na innych ludzi, e, i tak dalej, to dla mnie to też jest coś takiego, że ta perspektywa pozwala mi podjąć decyzje, które w przyszłości podadzą mi jakieś lepsze efekty. Może dzisiaj dałyby mi szybką gratyfikację, ale ja widzę, że w przyszłości wy-, może wy-, wypadałoby wybrać w jakiś sposób inaczej, bo na przykład te długoterminowe konsekwencje będą lepsze. Mm, nie wiem, czy to, a może chciałabym, żeby to była metakompetencja, wiecie, tak <laughs> bardziej to może, może moje pobożne myślenie, ale wydaje mi się, że tak, że gdybyśmy połączyli tą elastyczność z tą długoterminowym spojrzeniem, to mądrzej byśmy dokonywali decyzji. I tego na razie już myślę nie będę rozwijać i od razu przekażę Adze głos.
To ja będę miała dwie. E, zacznę nie od krytycznego myślenia, a zacznę od czegoś, co, co widzę bardzo mocno w psychologii, ale też widzę w trendach.
Mhm.
Mm, nie umiem tego nazwać, więc nazwę to po swojemu, czyli lepsze zarządzanie naszą uwagą.
Mhm.
E, bo jeżeli mówimy na przykład o tym i tak się bardzo martwimy, że A I halucynuje, to ja bym się zaczęła też zastanawiać, jak bardzo my halucynujemy, czyli my ludzie.
y, bo social media mają swój wpływ i wiemy, że coraz częściej są zakazywane, czy w Nowej Zelandii, czy gdzie indziej, bo wpływają na nasz nastrój, utrzymanie naszej uwagi, y, szybkie dopaminowe nagrody i tak dalej, i tak dalej. I nagle nie potrafimy się skupić więcej niż dziesięć sekund. To jest pierwsza rzecz. Wiemy też o złożoności, wiemy, wiemy o, o przeładowaniu poznawczym, prawda? O pracy nad nierozproszalnością, e, o pracy z A I-em, e, gdzie, gdzie często się mówi, że to, że to jest taki system związany z taką niezdarną automatyzacją, że z jednej strony ma nam ułatwiać, automatyzować i upraszczać, ale z drugiej strony znowu zwiększa w naszych głowach taką złożoność pracy i analizy, bo pracuje z takim drugim pracownikiem, który jest obok, nie? I tam wchodzi jeszcze krytyczne myślenie i inne rzeczy. I to popatrzmy, co się dzieje, nawet, y, biorąc bardzo prosty prognostyk typu, co jest popularne, co się klika, nie? Czy na YouTubie, czy gdzie indziej, gdzie znowu wracamy do wiedzy o pracy głębokiej, second brain, nie wiem, feel good productivity i tak dalej, i tak dalej. Czy jak kształtować nawyki, czy jak się uczyć, bo gdzieś ta uwaga nam po prostu ucieka, a tak naprawdę uwaga jest takim ostatnim chyba zason-, zas-, zasobem, czy bastionem, który nam został, który jest w pełni przez człowieka zarządzalny i wszystkie media walczą o uwagę, nie?
Mhm.
Że teraz mamy tak naprawdę już ekonomię uwagi.
Tak.
Jedyna rzecz, którą możemy jeszcze płacić.
I zresztą Agnieszka, y, zresztą zobacz, nie ma uczenia się bez uwagi, tak?
No.
Czyli nie ma, nie zajdzie proces uczenia się, jeżeli nie ma tego etapu uwagi, bo też jak to analizujemy, no więc rzeczywiście, y, rzeczywiście jest to ważna sprawa.
Tej zaangażowanej uwagi, nie? I tej aktywnej.
Tak, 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 nie nauczysz się po prostu.
Y, Ale jak to przełożyć na praktykę? Są już firmy, które pracują i uczą pracowników, e, pracy z uwagą. One są różnie nazywane. Nie chcę, żeby to było mylone tylko i wyłącznie z medytacją czy z mindfulnessem, bo to nie o to chodzi, to jest elementem tego, ale jak pracować z uwagą? Na przykład Google wdrożył projekt Search Inside Yourself, ale potem gdzieś tam, e, czy Netflix, czy De-, Deloitte i tak dalej, inne firmy za tym poszły, czyli takie programy dla pracowników, jak rozwijać swoją uwagę, taką samą świadomość. Ale też jest to badane potem, jeśli chodzi o wpływ na, na biznes, na zespoły i tak dalej, że to zwiększa umiejętność współpracy, takiej samoświadomości, efekto-, efektywność liderów, ale przede wszystkim poprawia tą naszą uwagę i tą pracę głęboką. No bo zobaczcie, wielokrotnie jak jestem na warsztatach, e, e, w firmach, to, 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 to na, na co często słyszę i pytanie też do Was, to jest, e, skarga na spotkania, że ja nie mam kiedy pracować, nie mam kiedy podrapać się po głowie, nie mam kiedy się zastanowić. To jest pierwszy element, gdzie ta uwaga nam po prostu ucieka, że ta praca głęboka prawdopodobnie już przestaje istnieć, nie? A tak naprawdę jeśli jesteśmy praco-, pracownikami wiedzy, pracownikami umysłowymi, to gdzieś potrzebujemy mieć ten czas też na tą pracę i w związku z tym te efekty i ta na-, jakość naszej pracy, czy, czy nawet jakość dla nas samych, po prostu spada. Więc powiedziałabym lepsze zarządzanie naszą uwagą, możemy to jakoś catchy nazwać, ale, ale byłoby to dla mnie taką metakompetencją teraz, bo zaczyna to dla mnie być takim czerwonym światełkiem, taką red flag, że, że za chwilę przestaniemy być zupełnie skupionymi, zuwagowanymi ludźmi po prostu.
Więc to była pierwsza rzecz. Czy chcecie jeszcze dodać o innych kompetencjach, zanim potem jeszcze przejdę do krytycznego myślenia?
Dawaj, krytyczne myślenie. Będziemy krytycznie myśleć o wszystkich innych.
E, ja się śmieję z tego krytycznego myślenia, bo często jak wchodzę na warsztaty i mówię, hej, y, ale krytyczne myślenie nie jest o krytykowaniu, to, to większość mów-, osób mówi, damn it, łe, <laughs> to nie o tym. Ale to tak naprawdę nie o tym, bo tak naprawdę chcę wam powiedzieć o takiej złożoności i takich etapach tego krytycznego myślenia, bo tak naprawdę spójrzmy, tak bardzo upraszczając, że to jest myślenie o jakości myślenia. Po prostu. Ale to też nie jest myślenie, czyli od razu wdrażanie, czyli co ja mogę zrobić od jutra, żeby lepiej myśleć, lepiej podejmować decyzje, lepiej rozwiązywać, tak? Lepiej nie tylko dla siebie, ale w zespole. Więc to jest pierwsza rzecz, czyli zaczynamy od krytycznego myślenia, ale potem po-, poziom drugi to zaczyna być, nie wiem, decision thinking, czyli jak ja podejmuję decyzję. Zastanówmy się, co na to wpływa, czy są narzędzia, czy są metody, y, które, którymi mogę uzupełnić ten mój szwajcarski scyzoryk, bo na przykład jak pytam ludzi o to, jak podejmują decyzję, to najczęstszą metodą, uwaga, podejmowania decyzji jest burza mózgów. Się bardzo zaskoczyłam ostatnio. Czyli chodź pogadamy i podejmiemy decyzję, ale jak to robimy, nie wiemy. Ale się okazuje, że jest wiele różnych metod, też evidence-based, science-based, które mogą efektywnie i naprawdę znacząco podnosić nam tą efektywność podejmowania decyzji i później, e, później ten wpływ na biznes i inne rzeczy. Więc drugi poziom, już myślenie o decyzjach, myślenie o tym, jak ja rozwiązuję problemy, jak ja dochodzę do rozwiązań. A trzeci poziom, można się zaskoczyć, ale widzę bardzo duży trend w psychologii poznawczej i społecznej, to coś, co nazywamy mądrością, mądrością poznawczą. To jest niesamowita rzecz, ponieważ ta mądrość poznawcza składa się właśnie między innymi z elastyczności myślenia, o której mówiłaś, Kasia, przed chwilą, ale też, uwaga, wymienię w jednym z modeli. Szeroka perspektywa, akceptowanie zmienności, pokora intelektualna, uwaga, dążenie do komunikacji i komunikowania i na końcu spojrzenie na problem z punktu widzenia niezależnego obserwatora. Więc to, co, do czego zmierzamy tą metakompetencją, zmierzamy do mądrości. I mądrość nigdy <laughs> nie nastąpi w takim sensie, że nagle staniemy się mądrymi osobami, bo bardziej na mądrość się patrzy jak na stan, a nie jak na cechę. Że możemy mieć mądrość już wykształconą w jakichś obszarach, a gdzieś jeszcze nie. Więc, y, buduje nam taki obszar tej metakompetencji, którą gdzieś na końcu będzie jakaś forma mądrości.
To ja dorzucę.
Ale tutaj też jak sobie tak Ciebie słuchałam, y, y, właśnie Agnieszki, to zobaczcie, y, właśnie tutaj jest taki bardzo ważny aspekt, że żeby do tej mądrości dojść i żeby te, te, te wszystkie etapy, e, etapy poznać, to człowiek musi jakby przepuścić tą wiedzę przez, przez siebie, nie?
No.
Czyli musi czegoś doświadczyć, musi, e, musi nie tylko pozyskać tą wiedzę, ale w jakiś sposób, e, nazwijmy to, zmetabolizować, czyli, czyli właśnie tak jakby odnieść do swoich doświadczeń, do swoich...
Nawet można zacząć od tego, co Agata mówiła, po prostu od myślenia pytaniami.
Mhm.
Nie? To już jest świetny pierwszy krok.
Tak, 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 ale tak myślę sobie, wiesz, w kontekście też tego pojawienia się sztucznej inteligencji i tego, co my mówimy właśnie, że ona nam może dostarczyć tą wiedzę. Tak, może nam dostarczyć tą wiedzę, może nam pomóc, y, ustrukturyzować, może nam zaoszczędzić czas w różnych wersjach, ale właśnie nie przepuści tej wiedzy przez nas samych, I jakby wiesz, nie dojdziesz do tej mądrości, yy, po prostu nie, nie idąc tą drogą samodzielnie, nie? Więc dla mnie to jest jakby taki ciekawy aspekt, że ciągle, ciągle my musimy doświadczać świata, musimy doświadczać kontaktów z innymi ludźmi, musimy uczyć się tej komunikacji.
Ale mieć refleksję, o której mówiliśmy, umiejętność uczenia, otwartość, o której mówiliśmy.
Tak, dokładnie. To, to ciągle jest o nas. Tak. Mhm. I tutaj ta sztuczna inteligencja na przykład za nas tej pracy nie odrobi, nie?
To ja dorzucę jeszcze na koniec, słuchajcie, coś, co wam się może teraz bardzo, bardzo przydać, bo jak tak nas wysłuchaliście i stwierdziliście, kurde, jak tego jest strasznie dużo i lepiej w ogóle nic nie robić i możecie się wkurzać i wpadać w różne stany emocjonalne, no to oczywiście przyda się samoregulacja, nie?
Także tak sobie pomyślałam.
Jako, jako taka odpowiedź na takie trochę może niekoniecznie zarządzanie własnymi emocjami, ale świadomość tych, co, co, tego, co się dzieje i to umiejętność wykorzystania tej pauzy między jakąś akcją, a naszą reakcją na, na to, co się wkoło dzieje, wpływu na nasze motywacje do działań i tak dalej.
Mhm.
Więc do tego wszystkiego pewnie jeszcze bym dorzuciła samoregulację i wszystko to, co się z tym wiąże, żeby się właśnie nie załamywać, że tego jest tak strasznie dużo, a mówiłyśmy tylko o metakompetencjach, czyli o tych bazowych, które w ogóle musimy
Za dużo na przykład.
Ja myślę, Edyta, że, y, taką do dobrą radą, bo zawsze to robimy pilotkowo, na jakokolwiek warsztaty prowadzimy, jest to, żeby zacząć od jutra z jedną małą zmianą.
mieć. Nie? No.
Po prostu, nie? I tak pracujemy. Po prostu wybierz jedną rzecz, jedną małą zmianę, zrób już pierwszy krok i obserwuj po prostu efekty.
Od dziś.
I to już będzie super.
Agata?
Dlatego dokładnie chciałam właśnie też trochę podsumować też w kontekście tego, w jaki sposób my wspieramy rozwój tych metakompetencji. No, staramy się właśnie koncentrować na tym, żeby dostarczyć jakieś konkretne, praktyczne narzędzia, działania, jakieś rytuały, które w tym środowisku waszym codziennym możecie wdrożyć i które będą je rozwijały, bo to nie jest na jeden warsztat, ani to nie jest na przeczytanie jednej mądrej książki, żeby stwierdzić, że to, to już jest, tylko właśnie te metakompetencje tak naprawdę są składową bardzo wielu różnych nawyków, działań, aktywności, sposobów właśnie myślenia, mówienia, działania i tak dalej. Więc jeśli szukacie takich konkretnych podpowiedzi, jak to wdrażać właśnie w praktycznym <laughs> wymiarze poprzez jakieś narzędzia czy rutyny po prostu menedżerskie, to my Was serdecznie zapraszamy do współpracy.
Tak, dziękujemy i do zobaczenia.
Dzięki.